Yo, cześć siemaneczko, ja jestem Elvisoo, witam was, moi drodzy, bardzo gorąco w kolejnym odcinku na moim kanale. A w tym filmie wraz z moim kumplem Agentixem, witam pana bardzo gorąco, witam sąsiada z drugiej wyspy.
Elo.
Będziemy sobie dzisiaj wspólnie knuli, ale moi drodzy, co to znaczy knuli? Jak chyba każdy wiecie, no Agentix i ja to po prostu, jak bracia, jakby Agentix to jest mój ziomek od zawsze, no i tak sobie pomyślałem, Agentix, że wiesz, my musimy jakoś tutaj, wiesz, działać wspólnie, my nie możemy jakoś tutaj, wiesz, być osobno, stary, serio, jakby, wiesz, nasze tutaj plany są takie, że mamy się rozwijać banalnie szybko, a oni mają nie, nie że być w tyle, ale wiesz, my stary, bo musimy się piąć w górę, co nie?
Oj, gościu, ewidentnie.
A jakby oni nie chcieli, to stary po prostu, wiesz, po prostu wiesz, no po nich będzie, co nie? Więc w tym odcinku moim celem i celem Agentixa byłoby to, aby podglądać Aberkę i Maciocha na ich własnych wyspach, ponieważ tego co tutaj oczywiście wiecie, gramy na naszej nowej serii, która jest na oceanie i myślę, że to byłby taki serio spoko początek, żeby tutaj we dwójkę szpiegować dwie osoby i zobaczymy, co Macioch i Abra ukrywają za naszymi plecami, bo jednak stary, wiesz, oni są braćmi, więc to spora szansa, że mają jakieś sekrety.
Stary, ja myślę, że ja już widzę, co oni tam ukrywają.
Co oni tam, czekaj, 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 bo jednak...
Może się tak dokładnie przyjrzyj.
Trze... Stary! Macioch ma kozę! Mać...
O tym ci wczoraj mówiłem.
Macioch ma kozę! On mi ukradł kozę, mordo! Nie! Nie wierzę w to, stary! Już widzę, że zaczyna serię od roli, więc <laughs> moi drodzy, polecam bardzo gorąco sobie dzwonek, bo jest to ważne. Za każdego oczywiście mega dziękuję, bo mi to bardzo pomaga. Ponadto na moim kanale dzisiaj będzie live o godzinie dziewiętnastej, na którego bardzo gorąco was zapraszam. Ej, stary, powiem ci teraz tak szczerze, że tego się po prostu by nie spodziewał. Kumasz tą akcję, jakby zobacz, nasza seria trwa właściwie od wczoraj, co nie? Jakby serio. Wczoraj w sobotę był start naszej serii, a już Macioch mnie okradł, kumasz tą akcję, stary, bo jak nie wiem, czy wiecie, na tylko mojej wyspie były kozy, ponieważ ja tam miałem je, ponieważ one do mnie same przyszły, więc serio, jestem zaraz pod, powiedziałbym, że takim dość sporym, no nie że zażenowaniem, ale jestem mordo wkurzony. Też przy okazji taki minimalny update, ponieważ w tym miejscu powstała moja taka prowizoryczna baza, w której mam swoje skrzynki i mają też takie epickie schody, więc ja teraz sobie tutaj wbiję, a Agentix już nie wejdzie, widzisz, mordo, nie wejdziesz tutaj.
Ty, ej, ej.
Mam tutaj właśnie swoje wszystkie temeczki i tutaj jest ogólnie spoczko, bardzo fajnie, tutaj sobie troszkę ściąłem tego drewna.
Elviso?
Co jest, mordo?
Ktoś ci rozwalił podłogę chyba u góry, zobacz.
Ej, stary, wiesz co? Tak się im przyglądajmy, wiesz, tak z daleka, co nie, na Optifine jakimś, ponieważ z tego co widzę, nie dość, że mi Macioch po prostu, no mordo, on mi szczerze, on, on mi zwędził Barbarę, jakby nie wiem, czy to jest Barbara czy Aleksander, ale tutaj widzę moją dwójkę kózek, ale trzecia, stary, powiem ci tak, na wyspie Maciocha nie było ani jednej, okej? Więc jestem w stanie, że w tym odcinku albo ich damy popalić, albo po prostu będzie z nimi naprawdę bardzo, ale to bardzo źle, bo już tam widzisz, że sobie stoimy na nas się patrzą, co nie?
Stary, ja w ogóle mam, mam super pomysł, patrz, patrz to.
No, widzisz, on już tutaj strzela we mnie, też mam łuk, byku, ja też mam łuk, widzisz, ja też mam łuk. Agentix, ty nie masz zbrojki, ty nie masz zbrojki, mordo, ty nie masz zbrojki, ty po prostu widzę, że Macioch tutaj mi coś podwędził, to jest Macioch, jeszcze on nie bije, on nie ma też zbrojki, co się w ogóle w tym odcinku dzieje, na samym starcie, ja tutaj w ogóle atakuję, mamy już mało H P, agent stary, uciekaj, bo cię zaraz wyjaśni, on cię wyjaśni.
Ty, ty, ja, ja, ja tutaj, ty, patrz, patrz, napisałem mu siemano.
Nie bijecie?
E, ciekawe, co, co oni tutaj napiszą.
Co napisałeś mu, siemano? Okej, też tam stary wbiję. Jakby w tym odcinku chciałbym ich ogólnie podglądać i, i, i tak bardziej szpiegować z, za daleka, co nie? Spokojnie, Macioch, nie bijemy się, nie bijemy się.
No, no.
Okej, więc wiesz co, ja mam stary fajny pomysł. Ty zabierasz swojego pajaca stąd e, jak najdalej. Okej, wiesz co, teraz mu napiszę po prostu prostą tabliczkę.
Hm.
Kości zostały rzucone. Proszę bardzo.
Ty, on się zaraz wyjaśni.
Aaaa!
Półtorej serca! Półtorej serca! Jezu! Moje serce!
Ej, co jest? Ej, on ciebie goni, stary, uciekaj, uciekaj.
Moje serce! Aha! Pomocy! On teraz do mnie pójdzie na wyspę jakoś, dobra stary. Ja teraz powiem ci tak, moim celem jest to, żeby się tutaj bardziej skampić i na nich patrzeć, ponieważ są teraz na mojej wyspie, ale serio, po prostu kości zostały rzucone. Macioch zajumał moją kozę, okej? Moją kozę, którą kochałem ponad życie. On jakby tutaj nie widzę, jeszcze nie widzę, że polują na Aleksandra, więc powiem ci, że to jest się serio robi bardzo grubo, co nie? Teraz widzę, że moją bazę zwiedzają, więc bardzo fajnie. Mordo, jakby wiemy, że to jest seria, która jest nowa i tutaj jeszcze nie mamy potek na, na niewidzialność, ale spokojnie. Ja wam gwarantuję, że będziemy dzisiaj ich bardzo skutecznie obserwowali.
Dobra.
On teraz widzę, że moje skrzynki przegląda. To jest, powiedziałbym, że takie minimalnie niepokojące, okej? Bo skrzynki są moje i już to teraz nawet, nawet sobie stary wbiję i zobaczymy, czy oni coś, coś zgarną, ponieważ to jest serio bardzo możliwe.
Ej, wiesz co, ciekawe, ciekawe.
Nie mam stary pojęcia, ale zobacz, jakby serio, to miała być serio spoko seria, a zaczęli od kradzieży, serio, skąd Macioch ma kozę? Ja w ogóle dostałem komentarz wczoraj, więc pozdro dla ciebie, ziomeczku, który to napisał, że Macioch mi ukradł kozę, ale odpisałem mu, że to niemożliwe chyba, coś w tym stylu, bo to było według mnie niemożliwe, ale stary, na mojej wyspie były trzy kozy, są serio dwie, myślałem, że jedna zginęła od jakiegoś creepera, ale teraz paraduję sobie na wyspie Maciocha, okej? Więc z tego oczywiście, moi drodzy, będą wyciągnięte konsekwencje, a my teraz tu wchodzimy, nie widzą mnie, okej, idealnie, już pewnie zaraz zauważą. On ma w ręce akację i stoi na mojej nowej farmie pszenicy, którą sobie zdobyłem w ogóle, jak ja sobie zdobyłem. Wykopałem, ej, nie bij mnie, Maciek, co się tutaj w ogóle stary dzieje? Wykopałem na wyspie Abry e, trawę i zdobyłem z tego, <laughs> wiecie, sadzonkę, stary, on, on mnie serio goni, kumasz to? I Barbara takiego zobaczył kozę i odpuścił, więc ja mu się stary w ogóle nie dziwię, co nie?
Lol, ej, on, on serio cię tam mocno pogonił.
Ale teraz serio, panowie, zróbcie teraz mojej wyspy wypad, dziękuję bardzo. I stary, w tym odcinku musimy koniecznie ich wszystkich obserwować. Okej, zobaczymy jak tam itemeczki. Powiem ci tak, tutaj chyba nic takiego nie było. Tu jest też, widzę, że full wszystko. Jakby tutaj mi brakuje, stary, jednego slota ewentualnie.
O, tu serio, chyba nic się nie ubyło. Ja też tak wcześniej trochę...
Chociaż w sumie nie, tutaj nic nie było, mi się zdaje.
Ej, stary, czy ty nie miałeś czterdzieści pięć żelaza?
Nie, miałem trzydzieści, stary, miałem trzydzieści. Więc spoko.
Okej, dobra.
I też w ogóle taki, moi drodzy, bardzo fajny update'cik. Na moim drugim kanale Elvisoo Games pojawiła się nasza seria z tej oto właśnie tej wyspy, więc polecam bardzo gorąco, jest link w karcie. No i stary, wydaje mi się, że teraz serio, czas najwyższy, aby się przyjdzie, ponieważ to jest przegięcie, okej? Żeby oni dosłownie, stary, jakby... Zobacz, oni teraz chodzą w dwójkę, jakby coś knuli, co nie? Nie wiem, czy teraz oni w ogóle jakiś filmik robią, czy jednak nie, bo teraz tutaj gramy wszyscy sporo, ale stary, czy ty moją farmę zbierałeś?
Nie, oni przecież zbierają. Ty tego nie widziałeś? Oni na, na moich oczach to zebrali.
Co? Ej, faktycznie, stary, oni zgarnęli moją pszenicę, kumasz to? Oni zgarnęli sobie moją pszenicę, no nie. To jak już napisałem, moi drodzy, kości zostały rzucone, bo ja serio, ja, ja akceptuję wszystko, co nie? Do momentu, aż ktoś tak jawnie ze mną zadziera, więc teraz tutaj wchodzimy, stary. Tutaj nie jest żadnych wojen, co nie? Ale tutaj widzę, że oni stary idą mocno, więc agencji zaraz tutaj dawaj shifta, mordo, żeby cię nie widzieli. I lecimy tutaj jakieś tutaj, wiesz, tam w ogóle jest jakaś chyba, tam stary w ogóle byłem wczoraj i tam jest jakiś kanion, kumasz to?
Dobra, a gdzie oni w ogóle są? Oni tam zeszli?
Oni tam sobie zrobili jakąś bazę w kanionie czy coś w tym stylu. To mi się, powiem ci, że bardzo nie podoba.
Stary, ja bym tu chyba nie wbijał, bo to jest duży przypał.
Ja bym na stary wbijał i zerknął tylko, wiesz, bym tylko zerknął, zobaczył, co, co tam knują.
Ty masz zbrojkę, to możesz sobie na chillku wbijać.
Aha, czekaj, bo ja jestem spryciula, nie? Jestem serio spryciula. Okej, tam jest jakaś Abra, nie widzi mnie. Tam jest też Maciek, sobie teraz chodzą po kanionie, wszystko jest u nich spoko, widzę. Nie widzą mnie, czy widzą mnie, nie mam pojęcia.
Okej, oni sobie ewidentnie kopią rzeczy.
Nie no, Abra mnie już widzi, mordo, Abra mnie już widzi.
Ty, stary, oni mnie widzą.
I strzela we mnie, Agentix, uważaj!
Dobra, uciekaj, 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 uciekaj.
Strzela we mnie!
Dobra, stary, chodź, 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 chodź.
Dobra, ale ja mam też łuk. Ale ja... Okej, stary, ale ja mam też łuk, wiesz o tym, że mam też łuk.
Chodź póki możesz, chodź póki możesz, stary.
No ja wiem, stary, ale nie możemy tak Puścić, kumasz, o co chodzi.
Dobra, poczekaj, zrobiłem na nich pułapkę. Poczekaj, to będzie mocne.
Nie! Dobra, to stary wychodzimy. Ej! Ej!
Stary, masz crafting? Masz crafting gdzieś tu?
Tu jest crafting, tu jest crafting, stary, zgarnij go szybko, zgarnij.
Okej, szybko zrób mi schodki, szybko schodki. Zobacz, będzie...
Ale nie mam z czego, ja nie mam stary nic w Q. Nie mam nic.
Stary, z- zbieramy kobla, lecimy.
No to dawaj szybko, stary, szybko, o co ci chodzi?
Tak o, raz, dwa, trzy.
Jaki masz pomysł na pranka?
Zobaczysz, on, jeden z nich może zostać wyjaśniony od tego, tylko szybko.
No to proszę bardzo, stary, ja jestem za!
Okej, raz, dwa, trzy.
Proszę, łap tutaj tego kobla, mordo.
Okej, okej, mam.
Już się boję, co planujesz.
I patrz, i nie wiem, czy pamiętasz, ale na Skywarsach często robiło się takiego tra tra trapa ze schodkami.
Z pobudką i z chatkami, faktycznie, mordo.
<laughs> Przecież ktoś na to na pewno wpadnie.
Ej, ale... Ale dwieście jaki pomysł, więc teraz jak ktoś z nich zginie, moi, moi drodzy, to, to pamiętajcie, to było za moją kozę i za moją pszenicę. Stary, oni zaraz są w kopalni, kumasz to?
Nie da się.
Więc dawaj tam teraz ja polecimy do nich.
Ej, stary, ja, ja muszę też się udać jak najszybciej do kopalni, bo serio.
Ale tak wiesz, też tak poniekąd shift, nie żeby cię jakoś tam mega szczególnie nie widzieli, ale wiadomo, że jakoś tam się bardzo nie ukryjesz, okej?
E, ja na razie to chcę tu przeżyć, a nie się martwić o shifta.
Szkielet, no właśnie! Weź tu mordo w ogóle przeżyj, okej, mordo. Oni widzę, że jakoś tutaj postawili kobel, więc to raczej szli. Widziałem ich niki jeszcze sekundkę temu, a teraz mi, znik mi zniknęły, wiesz? Tu jest w ogóle widzę, że jakaś nawet geoda, więc się tutaj widzę, że robi serio grubo. Ale stary, widzisz jakieś tutaj ich niki czy nie? Ja coś tam chyba widziałem, że byli w okolicy, ale teraz mi totalnie zniknęli, jakby w ogóle wyszli z serwera, a są wszyscy.
Ej, też ich kompletnie nie widzę.
Ja tego w ogóle mordo nie kumam, co nie?
Są wszy...
Dawaj teraz tam sobie wbijemy dalej. Okej, tu widzę, że jest pusto.
Wiesz co? Ja może... <gasps> Uuu, emeraldzik, ja nie mam żadnego.
Co jest? Wiem, to jest ich sporo. Okej.
Ej, to jest creeper, creeper, uważaj, uważaj, za tobą.
Creeper! Gdzie? Jezu! Jezu, stary, gdzie oni są? Bo mamy w tym odcinku szpiegować, a nie sobie jakoś tutaj, wiesz, biegać, co nie? Więc trzeba teraz totalnie wytropić ich niki. A co jak oni są teraz na mojej wyspie, stary? Co wtedy?
Stary, e, Abra właśnie chyba oswoił kozę.
Okej, to lecimy na górę. Okej, Morty, jeszcze sobie tutaj powoli wchodzimy na górę. Z tego co Agentix mi mówił, Abra dostał achievement, że oswoił kozę. I co?
Stary, oni są u Abry na wyspie i tam coś...
Aha. A mają tam kozę?
Właśnie nie widzę, ale poczekaj.
Bo to jest, wiesz, dla mnie jawny znak, że oni mi tą kozę już zajumali i to nawet drugą możliwie, więc serio, to mam takie ob obawy mocne.
E... Ej, gdzie ty jesteś, stary?
Jestem stary teraz na tej wyspie, na której tutaj wyszedłem, to jest twoja wyspa w ogóle, Agentix.
Bo ja mam łódkę.
Okej, dawaj stary, wbijamy tam, jestem mega ciekawy, więc dawaj teraz sobie po prostu polecimy.
Tak, wsiadaj, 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 płyniemy. Dobra, tylko trzeba uważać. Co oni tam kombinują?
Coś tam budują skubańce, coś tam kopią, widzę, okej, ale nie ma w ogóle Maciocha, gdzie jest Macioch, stary?
Oni budują mur.
Oni, oni budują mur! Czemu oni budują mur?
Ej, ale czemu? Ej, ja, ja też myślałem, żeby zrobić mur, ale jeszcze nie teraz.
Co jest?
To jest dziwne.
No pewnie, stary, jakby to mi wygląda jak serio, jakieś na siłę zaostrzanie konfliktu.
Dobra, poczekaj. Pły- płyńmy tak po prostu, jakbyśmy, wiesz, se opływali.
Naprawdę. Tak, jakbyśmy sobie tutaj po prostu płynęli tak po prostu, nie? Więc cóż.
Dobra, ja bym może, stary, w ogóle popłynął na tamtą wyspę. Tak po prostu, żeby myśleli, że wiesz, że...
Aha. Stary, tu jest koza, tam jest koza, patrz stary, tam jest koza w łódce, tam jest koza w łódce, widzisz to, stary, patrz, patrz koło wyspy Abry jest koza, mordo, płyń do niej szybko, to może być moja Barbara.
Gdzie, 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 gdzie? Uuu, co jest? Ej, bierz ją, bierz ją, stary, bierz i zbieraj.
Stary, ja ją zaraz zgarniam i tyle, co nie, co nie, każda koza była moja i nikt do niej nie ma prawa, co nie, jakby serio, to jest oczywiste.
Dobra, stary, zbieraj, <laughs> zbieraj.
Zgarniam ją, stary, i teraz płyniemy do mnie.
Chodź, przepłyńmy przed ich nosem.
No stary, uwaga, szybko płyniemy, uciekaj, Agentix, szybko!
Uciekam, uciekam.
Stary, ale teraz jestem wkurzony i po prostu, wiesz, zestresowany, co nie, ponieważ oni teraz jawnie, no, po prostu mi zajumali kozy, kumasz, jakby serio, jedna była na wyspie Maciocha, jakby Aleksandra i Bar- Aleksander i Barbara to są moje tutaj, wiesz, dwie oczka w głowie, więc no, Ej, na mojej wyspie stary nie ma ani jednej kozy. Co? Okej, jest tam koza jedna, ale więcej nie widzę, więc teraz sobie stąd wychodzimy.
Stary.
Okej, bo to jest, wiesz, stary, jawna kradzież. Jak teraz sobie tutaj wziąłem, to chyba oni tutaj nie wbiją, żeby mi ją zabrać, co nie? Tak mi się chociaż wydaje, więc teraz tutaj wbijaj kusko na górę szybko. I teraz, stary, wiesz, co mi się jeszcze wydaje, że musimy iść po moją jeszcze kolejną kozę, wiesz? Bo dwie na wyspie to jest zbyt mało. Ja, ja miałem trzy kozy i mam mieć trzy kozy, bo inaczej to się skończy dla nich bardzo, ale to bardzo źle. To stary, teraz jak na moje, albo, nie, albo będziemy musieli niedługo też zrobić jakiś tutaj mur, albo sobie wiesz co, stary, teraz nawet może jakoś tutaj polecimy bardziej w kierunku wyspy Maciocha, ponieważ tam jest kuska, która wydaje mi się, że wiesz, w których powinna być rękach, co nie? Więc teraz tam wbijam mordo, bez żadnych skrupułów sobie zabieram moją owcę, znaczy moją owcę, moją kozę, ponieważ chyba każdy wie, że tylko na mojej wyspie były kozy i to, że Macioch ją ma, jest ewidentnym znakiem tego, że mi ją zabrał, co nie?
Dobra.
Więc teraz my tutaj po prostu wbijamy. Jak oni chcą walczyć, to ja mogę walczyć, co nie? Tym bardziej, że to jest jakiś creeper, więc mordeczko, wbijaj do łódki szybko i śmigamy stąd mega szybko. Okej, creeper tu idzie! Błagam, będę szybszy! Agentix pomocy! Agentix help na wyspie Maciocha!
Ja jestem na twojej wyspie.
To wbijaj tu szybko! Wbijaj tu szybko, bo mi zaraz wybuchnie kozę! Mordo! Mordo! Zdążymy, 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 proszę, zdążymy, proszę, proszę! Aleksander, szybko!
Ej, co tu się dzieje?
Okej, mamy to w ogóle, stary, mamy to.
<laughs>
Okej. Chyba tutaj ich nie ma, więc spoko loko. Obserwujesz ich?
Ty, stary, ja mam w ogóle fajny pomysł, patrz.
Ej, zniknęli. Gdzie oni są teraz, stary?
Może weszli do tego pomieszczenia na dole.
Możliwe, możliwe.
Chodź, zobaczymy, zobaczymy.
Czekaj, tylko tutaj koza odstawię na, na swoje własne miejsce, bo powinno być tutaj, ale to jest serio bardzo dziwne. Dobra, szybka akcja.
O, stary, co gdybym im zajumał żelazo?
Ej, w sumie nie wiem, nie, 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 chociaż no, no tak co możesz wziąć, nie, za moją kuskę.
Dobra, czekaj, czekaj. Patrz to. <laughs> Wziąłem siedem.
Gdyby kuska nie skakała, to by nóżki nie złamała. <laughs> Jakie tematyczne, więc bardzo fajnie. Okej, co tutaj w ogóle robią? To sobie coś przewalają, widzę.
Stary, oni się nie skap... O, o kurde, to było ich całe żelazo.
To, to lepiej je odłóż, wiesz? A ja...
<laughs> Stary, przerobiłem je na spodnie.
<laughs> To za późno, już masz markowe spodnie, byku. Dobra, oni tu pewnie jakoś wyjdą, więc napiszę, że okej, e, kości kozy zos- zostały rzucone. Nie zadzieraj z... I tutaj powinna być jeszcze tam jakaś tabliczka w okolicy, nie ma tu żadnej, bo teraz to będzie takie niewiadome.
A, łap.
Dzięki wielkie. Nie zadzieraj z, uwaga, uwaga, kozami Elvisa. No i proszę bardzo, oni teraz widzę, że mogą serio, ja przekaz, że nie, że nie powinni, co nie? Ja teraz wbijam do naszej kuski, która chyba potrzebuje pomocy, żeby tam wbić, na tą swoją, na tą moją wyspę, więc dawaj, stary, lecimy. Tu widzę, że masz jakieś moby.
Stary, nie wiem, czy nie przesadzam z tym, co, co robię, ale zajumałem im kolejną rzecz.
No co jest, Agentix? Nie! Nie, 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 stary żółw, jakby wiesz, żółw i tak sobie pływał po oceanie, więc to nie jest jakaś tam bardzo kradzież, ale no myślę, że bardziej chodzi o pojazd.
<laughs> Ale przestawię go.
Po prostu tam, wiesz, przeparkuj go, nie? A ja tutaj kozę na wyspę prowadzę.
Ale żółwika zostawię.
No żółwika tam, wiesz, zostawim. A ja teraz tą kozę tutaj wyprowadzam na wyspę, więc spoko loko. Ogólnie też teren wokół tej mojej e, prowizorycznej bazy jest teraz bardzo ładnie oświetlony, żeby tutaj wokół niej nie było mobków, ale tak jakieś przyjdą pewnie. Więc cóż, też jak już tutaj mówiłem, na moim kanale teraz postaram się robić codzienne live o godzinie dziewiętnastej. Jeszcze mamy teraz nowy kanał, mój drugi, czyli Elvisoo Games, na którym macie obecnie codzienne odcinki z tej serii, więc tak bardzo po prostu polecam. Okej, więc tutaj powiem tak, to zombiaki, yy, No do widzenia po prostu, więc spoko. I teraz, okej, to byłeś ty stary creeper za plecami, ja mordo, uciekaj szybko, okej.
Uciekam, uciekam.
Ej stary, nie mam pojęcia gdzie, gdzie nie tam, ale mam pomysł, wiesz? Jak teraz wbiję do wody i, i tu mi wbije creeper i on wybuchnie w wodzie i nic nie zniszczy, to, to oni i tak ten huk us- usłyszą, co nie?
Jaki?
Więc tak dla mnie to jest idealny pomysł, żeby tutaj ściągnąć, co nie? Że jak oni ten wybuch usłyszą, to tu wbiją fest, co nie? Tak samo z tym drugim stary, więc teraz dawaj, bo to będzie, wiesz, brzmiało, jakbyśmy tutaj jakieś T N T wsadzali. Jezu, mam dwa serca, mordo! A oni tu są!
Ja co ty? O!
Oni tu są, a ja mam dwa serca! Jezu, uciekam stąd szybko!
Ty stary, uciekaj, uciekaj, uciekaj!
Uciekam! Stary, uciekam stąd szybko!
Wiej, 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 wiej.
Jezu! Jem szybko chleb, jem chleb, dobra, mordo żyje, mordo żyje. Dzisiaj powiem ci, robi serio ryzykownie, okej, naprawdę, jakby wiesz.
Stary, oni chyba się skapnęli, że komuś żelazo zniknęło.
Za moje kózki, mordo, wsiadaj do mojej łódki szybko. No i teraz wiesz, <clears throat> widzę, że tutaj z nimi nie jest ciekawie. Macioch tu będzie chyba wbijał, czy nie będzie wbijał? Okej, to tutaj po prostu może jakoś teraz postoimy, bo musimy, wiesz, ich tutaj po prostu obserwować, ale też byłoby spoko, gdyby nas tutaj nie widzieli, więc wiesz, może teraz polecimy sobie w tym kierunku, ale oni tutaj idą z tabliczką jakąś, okej.
Dobra.
Zaraz może nawet sobie tutaj obczajmy, byku, dawaj, lecimy tam, zobaczymy, o co chodzi.
Okej, dobra, co Abra tam pisze?
Okej, patrzę na fajnie, zaraz ci powiem, byku, co tam napiszę. Okej, jestem mega ciekawy, co on teraz nam tutaj skonstruuje, ale to wiesz, to oni kuskę wzięli, nawet nie jedną. Macie ostatnią ostrzeżenie, jeż, je, jeśli jeszcze raz będziecie, to mordo brzmi groźnie, wiesz? To brzmi groźnie, to o co mu chodzi?
Mhm.
Czekaj, zaraz tam jeszcze podpłynę może bardziej.
Co on chce napisać? Co, stary?
Się tu pałętać? Ej, no weź mi, zaraz, zaraz mi zasłaniasz wszystko. E, jeśli macie tutaj zamiar się pałętać, to wybuch, to wybucha mu Elvisoo jednego creepera. Wiesz co, mordo? Nie wchodzimy tam, ale obserwujemy ich. Zaraz po prostu ich, ich podglądamy, co nie?
Dobra.
Żeby ich każdy ruch był przez nas widziany, bo ponieważ oni zachowują się naprawdę bardzo, ale to bardzo niepokojąco. Okej, teraz sobie stoję u Maciocha, wszystko tutaj widzę, że jest w porządku, ja teraz sobie tylko tutaj, wiesz, płynę na legalu, nie ma w tym nic złego, więc chyba nas tutaj nie będą bili chłopaki, ale no jednak wiesz.
Okej. Zaraz Maciocha wyjaśni szkielet.
Nie, stary, to żeby było jasność, jakby, jakby pamiętaj, Macioch i Creeper to jest połączenie wybuchowe, co nie? A tu widzę ich sporo, więc myślę, że bardzo ciekawie, co nie? Macioch i Creeper to jest coś, czego pragniemy, okej? Okej, więc teraz sobie widzę, że jakoś tutaj dalej lecą, ale jakby i teraz tutaj jakoś tak ich, ich zapłynąć, to zobacz, żeby teraz nie mógł wyjść.
Stary, nie! Nie!
A! Ej, w sumie racja!
No przecież oni się...
W sumie racja, ale chyba się nie skapnęli, więc spoko. Okej, ej, to jest bardzo e, dziwne połączenie, wiesz? Ja myślę, że tutaj nie ma nawet co kombinować, stary, uciekamy stąd szybko do nich. Agent, gdzie ty jesteś, stary, co? Agent, gdzie zniknąłeś?
Stary, ja mam genialny i zarazem głupi pomysł.
Nie, on ci wybuchnie, mordo, zginiesz!
Wow!
Jezu! Agent, żyjesz? Ile masz H P? Ile masz H P?
Yy, mam całe H P. Prawie nic mi to nie zrobiło.
Nieźle. Nieźle, bo wysiadłeś w ostatniej chwili, nie?
<laughs> Ja myślałem, że z nim mogę tak płynąć na chillu.
No, ale nie, gdyby tak wyglądał Minecraft, to byłoby zbyt proste, okej?
<laughs>
Naprawdę. Tam teraz sobie po prostu stoją, jakby to jest takie na chama, wiesz, patrzeć na nich bez przerwy i tak wiesz, co, co nam zrobicie, no ale tutaj widzisz, że oni za zaczęli jakieś, wiesz, FIFA Rafa, ja was będę atakował, będę, jak, jakby stary, stary, jakby tutaj, wiesz, nie byłoby żadnej absolutnie w tym odcinku spiny, gdyby nie to, że oni, oni mi dosłownie zabrali dwie kozy.
Patrz, oni jakiś domek w ogóle zaczynają budować, jakąś bazę.
Okej. To jest stary mama, teraz dawaj sobie polecimy na koniec ich wyspy i będziemy stali za drzewami.
Ej, masz jakiekolwiek jedzenie?
Mam stary moje chlebki, ale mam ich tylko cztery, więc wiesz co? Może teraz sobie polecimy na moją wyspę, to był szkielet na szczęście.
Dobra, to nie jest najlepszy pomysł na twoją. Ty prawie nie masz żadnego oświetlenia chyba na nie, czy masz?
Jakby jest z tej strony, mordo, więc spoko tyle. I teraz, wiesz co, Dawaj teraz stary bij moby, a jeszcze szybko zrobię chleb, okej?
Dobra.
Mamy go teraz dość mało, więc dawaj teraz szybka akcja. Już go tutaj tworzę, konstruuję nam normalnie chlebek, gościu. Okej, okej, szybka akcja, cyk, cyk i cyk. Bardzo fajnie nam to idzie, moi drodzy. Gdyby nie, nie ziarenko z trawy, to powiem wam, że nie byłoby tutaj w ogóle już żarcia, co nie? Więc są plusy dość spore. A ty ile masz jedzonka, powiedz mi łącznie? Bo jeszcze mam w ogóle dwa steki z te, te wiesz, pierwotne.
Ja mam dokładnie zero teraz. Ja sobie korzystałem z zupek grzybowych, tak w ogóle.
Okej. O proszę, i ty lifehackerze, dobra. Masz tutaj trzy chlebki, mordo. Okej, ja tutaj jem.
Ej, właśnie mam bone meala i mogę rozrosnąć grzybka, żeby wyrosnął.
No.
Wypadną z niego grzybki i zrobię?
A da się go rozrosnąć? Nie, stary, z, z niego nie można rozrosnąć. Ja muszę tylko zrobić e, e, wielkiego grzyba i te bloki skopać, z których wylatują grzyby.
Tak, tak, a z nich się chyba grzyby da zrobić.
To jest dwieście I Q. To jest mordo dwieście I Q.
Chodź, chodź.
Dobra, ale wpierw stary ja bym ich obserwował, wiesz?
Tylko gdzie mogę tego postawić?
Ej! Jak to weszła koza?
Patrz to.
Czekaj, wiesz, to ja mam teraz ide- idealną kampę do, do szpiegowania ich, wiesz? Mam wręcz perfekcyjną kampę, żeby ich, ich szpiegować. I to jest stary skuteczne, więc teraz wbiję do mojej bazy, do mojej bazy mordo i zobaczymy, co teraz sobie tutaj chłopaki będą kombinowali, bo jestem tego bardzo ciekawy, ale z tego, co mi się wydaje, oni mają naprawdę jakiś plan, co nie? Jakby, okej, chyba teraz oboje wbijają na dół, stary, ja teraz wbijam sobie za nimi, ponieważ oni tam już w tym odcinku schodzą po raz drugi, co nie? Więc jestem pewien, że, że coś tam kryją.
Ej, dobra, może w końcu wpadną w naszą pułapkę.
Serio, stary, bo tam jest serio ta dziura, w której mogą nawet zginąć, no przynajmniej Macioch, który nie ma zbrojki. Okej, chyba tutaj nie będą mnie widzieć, chyba, błagam, serio, żeby mnie nie widzieli, okej.
Oni są w tej faremce, dobra, na shifcie, na shifcie, stary.
Dokładnie. Tak, ja teraz tutaj stary może jakoś biję za drzewo i poczekam, aż oni wyjdą. Co jest w ogóle w tym domku, co? Zaraz zobaczymy, co jest w tej chatce, bo to jest też bardzo ciekawy temat. Okej, szybka akcja, błagam, bez creeperów, mordeczki, bez creeperów, bliska. Okej, tu jest skrzynka, w której jest jedna sztuka żelaza i jakieś tam śmieci, więc spoko.
Oni coś kopią, oni coś ewidentnie kopią.
Coś kopią, stary, chodź może ten sobie polecimy, co? Okej, ale tak ostrożnie, żeby, żeby tam nawet nie wpaść, co nie?
Stary, ty się wkopiesz do tego pomieszczenia ich.
Właśnie nie, idę bardzo ostrożnie, wiesz? Idę mordo ostrożnie bardzo. Coś tam mają na pewno.
Stary, wychodzi, wychodzi, wychodzi.
<gasps> Zamu- Zamurowana, stary, idealnie, okej, uwaga, stary, wyłaź stąd, weź tam nie stój tak, tak bardzo blisko.
Zabuduj.
Okej, tam jest Macioch!
Okej, on chyba nas nie widzi.
Tam jest Macioch, on nas nie widział! Mordo, tu jest seria bardzo gruba, okej.
Okej, poczekaj, poczekaj.
Dobra.
Schodzimy tam?
Schodzimy, dawaj.
Dobra, dajesz, dajesz. Ty, rozkopmy blok pod nas.
No. Ej, tu jest spory, sp- spory pokój, mordo, co nie?
Hop.
Tu jest...
To mi creeper wybombił jakiś.
Aha, możliwe. Czekaj, tam teraz coś wybuchło do górze? Serio? To tam wbijam aż z ciekawości.
Tak, tak, słyszałem.
Tam jest Macioch, jest tu jakiś Abra może, bo jak jest tu Abra, nawet nie wychodzę, co nie? Ja się Abry cykam.
Jest, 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 jest. Cofaj się, cofaj się, gość.
Okej, okej, nie mogę, nie mogę, wchodzę, wchodzę, mordo, wchodzę, lecę.
Chodź, chodź do kopalni. Wcho-
Tu jest serio bardzo ryzykownie, więc no cóż, odcinek bardzo klimatyczny. Wiesz, ja bym to jakoś się wychylił na górę i zobaczył, co oni knują, wiesz? I, i tak właśnie zrobię.
Dobra. Y...
I to, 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 to takim tutaj, wiesz, e, śmiesznym wejściem, to, to takim wkopaniem się szybkim, więc teraz tam wbijam i tak będę ich przez tą dziurkę obserwował szybko. Okej, cyk, szybka akcja, okej, mam to wszystko, co potrzebuję.
Dobra, stary, ja chyba wychodzę na zewnątrz. Wydaje mi się, że mam okazję, bo oni teraz walczą z jakimiś creeperami.
Jest to spoko moment. Mhm, ja tam teraz idealnie podglądam, wiesz, to tylko się tym jeszcze wybuduję. Raz, dwa, o, o. Nie widzą mnie, nie widzą mnie, nie wi- nie widzą mnie!
Okej, dobra. Chyba mnie nie widzą. Uciekam, uciekam!
Mam taką kampę dobrą! Ja nie mogę, ale mam mo- mocną kampę. Ale moja kampa jest serio epicka. To jest taka perspektywa, że oni mnie po prostu nie zauważą, co nie? To jest za mocne w ogóle, żeby było możliwe, ale tak serio jest. Coś tam widzę, że teraz sobie Macioch buduje mostblokiem, a Abra sobie niszczy bambusy i stawia mur, co nie? On teraz serio buduje mur wokół swojej całej wyspy, co jest takie dość nietypowe, ponieważ czemu?
Ej, to jest nie, dziwne nawet, szczerze.
Ja ma swoją bazę, ale oni serio jakby się o nas chcieli jakoś odciąć, to wygląda. Po prostu nie wiem, mam takie lekkie obawy, że coś tutaj się serio stanie. Oni też ten mur będą robić wyższy.
Oni budują mur teraz, co nie?
Oj. Nie zobaczy mnie, proszę, nie zobaczy mnie, nie zobaczy mnie, nie zobaczyli mnie, stary, jestem za kwiatkiem, jestem za kwiatkiem!
Patrzą się we, we dwoje na mnie.
Gdyby nie ten kwiatek, to byłoby strasznie, okej? Dobra, okej? Nie widzą mnie, nie widzą mnie chłopaki, ale ja tam ich widzę, ja tam zaraz widzę Abrę, jestem stary kilka bloków od nich i mnie nie widzą.
<laughs> Ja cię, gdzie ty w ogóle jesteś?
Jestem kratkę wkopany w ziemię, w tym miejscu, w którym się wkopaliśmy do tego ich pokoju, co nie? Mega mocne, stary, mega mocne. Ej, jakby albo nie są ślepi, albo jestem niewiarygodnie dobry chowanego. I teraz idę na wyspę Maciocha, dobra.
Stary, oni cię nie widzieli.
Naprawdę, a stałem tak blisko nich, że to się aż nie chcę wierzyć. Czekaj, ja może wyjdę, zanim nie zobaczy Abra, bo to byłoby niekomfortowe. Idealnie, stary, znowu mnie nie widział, jakby jestem zbyt dobry chowanego, tak szczerze, jestem po prostu w to zbyt dobry. Okej, znowu mnie nie widzi, to dobrze. Nie widzą mnie oboje. Okej. Teraz wychodzimy powolutku. Nie widzą mnie, stary, znowu, kumasz to?
Ej, stary, nie, no nie mogę. Ja jestem...
Oni idą, oni idą na twoją wyspę. Oni lecą na twoją wyspę, Agentix.
Jak to? Przecież ja jestem teraz na wyspie.
No. Ty, Abra nie zauważył chyba, Abra nie zauważył chyba, chowam się szybko. Ewakuacja Elvisoo, ewakuacja Elvisoo. Nie wracają tu, więc spoko, o tyle. Dobra.
Co oni chcą?
Nie wiem, stary, ale zaraz ci pomogę, tylko tutaj zabuduję to. On się zaraz bije, czy nie bijecie?
Nie.
Okej, spoko, więc fajowa sytuacja.
Co on patrzy tutaj?
Jakby się rozglądał za, za czymś, co nie? To dość dziwne. Okej, wbijam tu, byku.
Ty, nie, nie ogarniam, o co mu chodzi tutaj kompletnie.
Ja, ja też w ogóle, ale no cóż, zaraz zobaczymy, o co tutaj kaman. Siema, Abra, my się nie bijemy, co nie? My się, mordeczko, nie bijemy, co nie? Sojusz, cześć Maciek, mój przyjaciel, mój spoko ziomek. Ej, walnął mnie!
Ej, oni cię biją.
Wy, wystraszyłem się po prostu, wystraszyłem się, zaraz lecę na moją wyspę. Nawet stary, lecimy zaraz za nimi, co nie? Bo się boję, co mogą sobie zaraz wykombinować. Maciek ma teraz łódkę akacjową. Wow!
<laughs> Co jest?
Koza walnęła Endermana. Kumasz?
Ej, mocny, nie wiedziałem, że w ogóle mogą.
Aleksandrze, naprawdę, to się robi dziwne. Ej, oni patrzą na moje kozy. Nie, to się już robi serio, to się robi dziwne, okej? Panowie, wypadł stąd. Jakby możecie tutaj być, ale o, nie obok kózek, okej? Kózki są akurat moje, więc panowie, okej, do widzenia mi są po prostu, do widzenia, wy tu nie wbijacie, wy tu nie wbijacie, nie ma takiej opcji, to jest moja baza, nie wasza, wy tutaj nie macie wstępu. Okej, do widzenia, Berka, do widzenia, Maciek, wychodzimy stąd, panowie, wychodzimy stąd. Oj, skubani tutaj się jeszcze próbują wejść, to nie? Nie, mordo, bronimy tego zamku, bronimy tego zamku jak możemy, z całego naszego serca.
Ej, stary, oni cię zaraz biją.
Zostaw kozę, Macioch. Macioch, zostaw kozę, bo cię wyjaśnię. On mi, stary, on mnie wyjaśni, zabije mnie!
Ty, on mi kozę bierze. Stary, stary.
Mam dwa serca.
Ej, on mnie bije, on mnie bije.
Mordo, on mi kradnie kozę, on mi kradnie kozę, on mi serio kradnie kozę, nie, nie, nie.
Dobra, ja wieję, ja wieję, ja wieję, ja nie mam jedzenia w ogóle.
Ja go teraz, mordo, gonię, teraz tutaj... Nie, albo teraz... Albo teraz mu stary zwieje, albo jest po mnie, co nie, serio. On mi ukradł kozę, on mi autentycznie ukradł kozę, nie. To widzę, że będzie powód naszego sporu, okej, bo spór będzie i to jest jasne. Też cię mogę walnąć, widzisz? Też cię mogę teraz walnąć i co, uciekniesz mi? Co teraz zrobisz? Nic nie zrobisz, widzisz? Nic nie zrobisz, byku. O, uciekamy stąd szybko, moi drodzy, uciekamy stąd, bo jak się Abra wkurzy, to może być serio strasznie. Wiecie co, po prostu w tym odcinku to będzie na tyle, ale spokojnie, ja swoją kozę zyskam i nie mam zamiaru O nią walczyć. Okej, spoko. Dziękuję, Macioch, za uczciwość. No mi on serio stary oddał, więc myślę, że w tym momencie może, możemy sobie to skończyć. Dziękuję, że byliście. Ja jeszcze tutaj chyba każdy widzi. Sub jest warty tego, żeby go strzelić, więc polecam bardzo gorąco suba, dzwonek. Mój drugi kanał Elvisoo Games, też mamy tutaj odcinki z tej serii. Codzienne live o godzinie dziewiętnastej oraz Instagrama Elvisoo podłogo Wizer. Więc dziękuję, siemaneczko, leczko i przeogromne, największe, najpotężniejsze. Yo!